Witajcie, moi drodzy, na kanale Wymiatacz. Dajcie do 3 subów, żebym dobił do 70 subów. Dajcie łapki w górę, dajcie komentarze. Dzisiaj idę szlakiem konnym z pieskiem. Jest taki szlak, pomarańczowe kropki są na białym tle i tędy koniami jeżdżą. No chociaż już w ogóle bardzo rzadko się tu konie pokazują. Jest pewna miejscowość, w której mają konie, ale to daleko, więc raczej leśnicy jeżdżą tędy do lasu. Kolejny wieczny dzień jest. Ptaszki nie ćwierkają na razie. Piesek węszy. Tak. A wstałem za wcześnie i musiałem spać sobie potem dłużej. Starszy osobnik obiad wymyśla, ja wyszedłem sobie na spacerek dłuższy z pieskiem. Wiadomo. No jeszcze w szkole pewnie jesteście. Tak. No to w sobotę ma przestać wiać i ma słoneczko wyjść. Zobaczymy, jak to będzie. Byle do soboty. Przyjdzie piątek, sobota, niedziela, weekend, będzie się cieszyć. Wiadomo. Jest to zawzięcie wręcz. Chodź, Barton, chodź. I odliczanko 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Papatki 3, 2, 1, papatki, cześć, koniec, pa.